Dziś spojrzymy na uczniów ze Zmartwychwstałym ze szczególnym akcentem na to, że tam się pojawiają wątpliwości. Możliwe, normalne i naturalne wątpliwości.
Czasem w naszym życiu duchowym postrzegamy wątpliwości jako olbrzymi problem. Tak jakbyśmy czuli, że zdradzamy przez to Pana Jezusa, albo że to jest coś takiego niewybaczalnego, że nie można mieć wątpliwości. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, że apostołowie mieli wątpliwości, nawet widząc Chrystusa zmartwychwstałego. E, przypomina mi się też taki fragment, kiedy Jan Chrzciciel, ten, który zapowiadał Mesjasza w więzieniu tuż przed swoją śmiercią, wysyła e, swoich uczniów z pytaniem, czy to ty jesteś tym Mesjaszem, który miał przyjść. Bo on ma wątpliwości. I w tym momencie Jezus mówi, że nie narodził się na ziemi większy człowiek niż Jan Chrzciciel. Pomimo jego wątpliwości. A zatem dla Jezusa to nie jest problem, dlatego że ważniejsze jest doświadczenie, to, że daje siebie poznać. I my te wątpliwości możemy przezwyciężyć, właśnie skupiając się na Jezusie. Nie słuchając wątpliwości, a słuchając Jego.
I ja jeszcze tak podkreślę, czasami mam wrażenie, że no dobrze, uczniowie mieli wątpliwości, apostołowie, ale porządny chrześcijanin, ksiądz, Grzegorz, miałeś kiedyś, nie planowaliśmy tego, miałeś kiedyś wątpliwości jakieś jako ksiądz? No miałeś.
No pewnie, że miałem.
No ja też miałem i to czasami jest jakieś takie, tak, ale to jeśli to nie jest wiedza, to jest wiara, no to będą wątpliwości, tylko to nie jest żadna tragedia, to nie jest... Wracam do Jezusa, bo, bo Mu ufam, mimo tego, że cały czas się zmagam, a jak to wszystko połączyć, jak to, jak to się dzieje? Ktoś bliski mi zachorował, modliliśmy się, ale ta choroba nie odeszła. I gdzie jest Pan Bóg, jak On działa? To jest częścią naszej drogi. Świetnie. Bylebyśmy nie przekreślili Jezusa i nie, nie powiedzieli, już z Tobą nie chcę być w dialogu, chcę Ciebie słuchać, tylko czasami no mam pytania, wątpliwości.
Właśnie wątpliwości stają się taką okazją do tego, żeby wypłynąć na głębię, wejść głębiej i może zwłaszcza w wątpliwościach potrzebujemy Jezusa. Bo to nie chodzi o to, żebyśmy my naszą wiarę budowali na sobie. I tutaj ten domek z kart po prostu się rozsypuje bardzo łatwo. Jeżeli ja buduję moją wiarę tylko na sobie, nie na doświadczeniu spotkania z żywym Chrystusem, to nic dziwnego, że to się rozsypuje i może tym bardziej lepiej, żeby to się rozsypało, niż było na takich wątpliwych fundamentach zbudowane.
Spójrzmy więc na uczniów, którzy spotykają się w Galilei z Jezusem, mają wątpliwości, ale Jezus tym ludziom powie: idźcie na cały świat i głoście, że ja żyję.
Usiądź wygodnie lub zajmij taką pozycję, jaka jest najlepsza dla ciebie w czasie modlitwy.
Zaproś do tego spotkania Ducha Świętego, żeby ci towarzyszył, żeby uwrażliwiał cię na to, co będzie poruszać twoje serce, żebyś przez to mógł odnaleźć Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jedenastu zaś uczniów udało się do Galilei, na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oczami wyobraźni zobacz tę scenę. Zobacz jedenastu apostołów, którzy udali się do Galilei. Są na górze, tam gdzie Jezus im polecił. Zobacz relacje między nimi. Zobacz może, jak z niecierpliwością oczekują swojego Pana. Pokazał się już niektórym, teraz zaprosił ich, żeby tam go spotkali. Zobacz, jak różne są ich reakcje. Jedni nie mogą się już doczekać, inni, jak wspomina ewangelista, wątpią. Zobacz, o czym rozmawiają, czekając na przyjście Jezusa. Usłysz ich rozmowy.
Przychodzi Jezus. Apostołowie oddają mu pokłon, ale niektórzy wątpiący dalej nie dowierzają. Przyjrzyj się ich twarzom. Mimo tak różnych reakcji Jezus przychodzi i przemawia. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Wyobraź sobie, jak Jezus to mówi. Mogą to być słowa triumfalne. Przeszedł bowiem przez śmierć. Przyjrzyj się temu, jak wypowiada te słowa, ale zobacz też, jak apostołowie je przyjmują. Jak ty je przyjmujesz. Bo może jesteś wśród nich. Może twoje serce też targane jest na przemian radością i niepewnością, radością i wątpliwością. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Jezus dalej poucza swoich uczniów. Co jeszcze do nich mówi? Usłysz te słowa.
A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Te słowa Jezus wypowiada nie tylko do jedenastu, ale także do ciebie. Wyobraź sobie, że Jezus, mówiąc te słowa, patrzy ci prosto w oczy. Zerka także na jedenastu, ale patrzy się także na ciebie. Jaka jest twoja reakcja? Jaka jest reakcja apostołów? Wierzysz tym zapewnieniom Jezusa? To posłanie, to zapewnienie jest bardzo ważne dla każdego z apostołów. Na koniec tej kontemplacji zapytaj się Jezusa, co jeszcze chce ci powiedzieć. Co jest Jego posłaniem dla ciebie? Co jest Jego zapewnieniem dla ciebie? Wejdź z Nim w dialog.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Ci, którzy subskrybują już ten kanał, no to super, to pozdrawiamy. Innych też pozdrawiamy, ale zachęcamy do tego, żebyście nadrobili no, niewybaczalny jeszcze błąd, jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału.
No i dajcie łapki w górę i oczywiście kliknijcie w dzwonek, jeżeli chcecie się dowiadywać o tym, jak te kontemplacje będą się pojawiały.